Piękne i mocne włosy panny młodej. Karolina Lewandowska. Każda panna młoda przed ślubem musi szczególnie zadbać o włosy, aby były błyszczące i mocne oraz dobrać odpowiedni dla siebie kolor. Suknia i fryzura ślubna tworzą komplet, powinny więc do siebie idealnie pasować. Rozmaitość i bogactwo dostępnych środków pielęgnacyjnych oraz zabiegów kosmetycznych pozwolą Wam na pełną prezentację pięknego uczesania. Pierwszym krokiem do uzyskania wymarzonej fryzury jest systematyczne dbanie o włosy, aby były zdrowe i odpowiednio nawilżone. Wiadomo jednak, że jest to trudne, należy więc kilka tygodni przed planowanym ślubem odpowiednio wzmocnić strukturę włosa. Ważna jest odpowiednia ocena rodzaju włosów. Źle dobrany szampon lub odżywka nie tylko nie spełnią swojej roli, ale mogą nawet zaszkodzić. Trudno ułożyć piękną fryzurę z matowych i połamanych włosów. Po zabiegach takich jak farbowanie lub trwała ondulacja stosuje się kosmetyki z witaminami, proteinami i specjalnymi polimerami, które chronią przed dalszymi uszkodzeniami. Włosy mieszane pielęgnujemy delikatnymi szamponami, w razie potrzeby myjąc je nawet codziennie. Nie stosuje się do nich balsamów lub odżywek bez spłukiwania, ponieważ powodują zbyt mocne obciążenie. Do włosów z łupieżem należy zastosować specjalistyczne szampony lub skontaktować się z dermatologiem. Włosy suche można podcinać oraz odpowiednio nawilżać szamponami i odżywkami, które zawierają proteiny, glicerynę oraz kolagen. Zdrowe włosy są błyszczące, sprężyste i elastyczne, łatwo się układają, a ich połysk jest jedwabisty. Odpowiedni kolor włosów. Jeżeli zamierzacie zmienić kolor włosów, należy to zrobić najpóźniej miesiąc przed planowanym ślubem. Może zmiana okaże się niekorzystna lub zbyt ekstrawagancka i trzeba będzie jeszcze znaleźć czas na dokonanie konstruktywnych poprawek. Kolor powinien być dopasowany do typu urody i osobowości panny młodej. Zasadniczo przyjmuje się, że do niebieskich oczu i jasnej karnacji bardziej pasują włosy blond, natomiast do ciemnych oczu i odcienia skóry wszelkie odmiany brązu i czerni. Jednak dla narzeczonych ceniących oryginalność nie ma sztywno wyznaczonych granic. Wiele z nich decyduje się również na urozmaicenie fryzury różnymi odcieniami pasemek. Ważne, aby zmiany koloru dokonał profesjonalista. Wtedy macie pewność, że ostateczny efekt będzie korzystny zarówno dla urody narzeczonej, jak i zdrowia jej włosów. W odpowiednich salonach fryzjerskich możecie również dokonać zabiegów przedłużania włosów, co na pewno zwiększy możliwości stylizowania ślubnej fryzury. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.